Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Fr3sh, a to jest pierwszy filmik na moim kanale. Od razu słowem wstępu zaznaczam, że nie jestem żadnym youtuberem ani tiktokerem, nic takiego, nie mam pojęcia na temat takich rzeczy. To intro tak samo stworzyłem po prostu tak na szybko, żeby było, bo nie o to tu chodzi, chodzi o to, o czym będziemy rozmawiać, o MFL. I mam nadzieję, że uda mi się stworzyć jakąś taką większą polską społeczność, może nawet mniejszą w sumie, bo jak na razie nie mogę znaleźć nikogo z Polski, kto by słyszał w ogóle o tej grze. Naprawdę, pytałem się na kilku grupach na Facebooku, Discord, wszystko i tak jakby do Polski w ogóle ta gra nie dotarła. Dziwne, dziwne. Dlatego postaram się to zmienić. Może się uda jakoś dotrzeć do paru osób. Może ktoś to udostępni dalej, może jakieś lajki, coś i dotrzemy do większości osób, tak? No ale dobra, co to w ogóle jest MFL? Jakbym miał zacząć, co to jest, to jest to połączenie tak jakby trzech gier, tak mi się nasuwa. Jest to Football Manager, FIFA, czy tam eafc teraz, i taka mobilny menadżer, taki Top 11. Football Manager, no to wiadomo, jest to oczywiste. Układamy skład, mamy piłkarzy, taktykę dopasowujemy pod piłkarzy albo piłkarzy pod taktykę, no i rozgrywamy mecze. FIFA, dlatego że mamy możliwość kupowania paczek, tak jak tutaj. Tu jeszcze pokażę w sklepie. Kupowania paczek za walutę wewnętrzną, te dolary MFL i za gotówkę. Tutaj są, które już minęły. No i w tych paczkach są piłkarze. Jak na razie tylko piłkarze. W przyszłości możliwe są zmiany. Możliwe, że rozwinie się na tyle gra, że będą jakieś dodatkowe rzeczy typu pracownicy klubu, coś do stadionu, może coś takiego. Na ten moment są to tylko piłkarze.
których możemy dropnąć z tych paczek. No a top 11 dlatego, że jak wygląda rozgrywka, praktycznie opiera się tak jak tam na top 11. Klikamy sobie na przykład Stone Division. Mamy tabelę, która się powinna zaraz wczytać. O. I zawsze powinno być 12 drużyn, chyba że ktoś straci licencję. Wtedy gramy po prostu 11 albo 10 drużynami. Nie wskakuje żaden bot. Po prostu to wszystko to są prawdziwi ludzie. Nie ma żadnych botów. I dlatego top 11, bo tam też jest tak, że codziennie rozgrywany jest mecz. O danej porze dana liga rozgrywa, na przykład ja rozgrywam zawsze 15 po 9, tutaj jest na przykład w pół do dziewiątej i zawsze codziennie jest mecz. Co kilka kolejek nie ma meczu, nie ma kolejki, to wtedy jest puchar. No ale rozgrywamy dzień w dzień, jest mecz, chyba że odpadniemy z pucharu, albo tak jak tutaj jest na przykład mniej niż 12 drużyn, wtedy mamy czasem przerwę. I tak, MMFL to skrót od Metaverse Football League, czyli tak naprawdę jest to miejsce, w którym możemy zostać agentem piłkarzy, czyli otwieramy swoją agencję, kupujemy piłkarzy za prawdziwe pieniądze, tak? Albo można kupić paczki za tą walutę wewnętrzną, o której wspominałem wcześniej. I z tymi piłkarzami w zależności, czy chcemy ich wypożyczać na przykład do innych klubów i wtedy za wypożyczenie piłkarza my dostajemy jakiś procent zysków. Zyski mamy tutaj, pokażę dla przykładu jakąś ligę, niech będzie ten Stone jeszcze raz. I tutaj mamy zyski, tak, za miejsca. I dajmy na to, my wypożyczamy piłkarza za na przykład 2%. Możemy tam dodać jeszcze różne klauzule, że na przykład musi dany piłkarz zagrać, dajmy na to 15 spotkań w sezonie. I jak zagra, to nie ma dodatkowego procentu, a jak jest, no to jest umówiony wcześniej procent, dajmy na to 2%, czyli jest razem ten procent i procent ten wspólny z na przykład zajętego czwartego miejsca 5000 tych dolarów MFL wędruje do właściciela piłkarza, do tej agencji.
Możemy też sami podpisywać swoich piłkarzy, czyli mamy już klub, załóżmy na to, bo możemy być też właśnie właścicielem klubu, o czym tutaj wspominają. I kiedy my jesteśmy właścicielem klubu, to możemy podpisywać albo kogoś piłkarzy, możemy wypożyczać piłkarzy, możemy kupować z rynku. Tutaj są na przykład piłkarze. Możemy ustawiać różne rzeczy, cenę maksymalną, na przykład do 20 dolarów załóżmy, wiek, na przykład interesuje nas tylko młodzi, 21, overall też możemy dać, że na przykład minimum 63 i na przykład taka lista i nam wyskakuje. Możemy jeszcze ich posortować od najlepszych. O, i mamy, i klikamy sobie na przykład takiego Mauricio Artola, bramkarz, 66, 20 lat, prawa noga, takie wskazówki tutaj na przykład right back, prawy obrońca, w miarę szybki, dobry strzał, super podania, dobry w obronie. I tak to wygląda, czyli możemy być agentem, możemy kupić sobie klub. Są ludzie, którzy są na przykład tylko agentami i kupują tylko piłkarzy i ich wypożyczają. Oni się rozwijają, więc potem można ich sprzedać drożej. Są ludzie, którzy mają klub i nie kupują swoich piłkarzy, tylko wypożyczają. I to jest dobre, można grać za darmo w pewien sposób, ale no nie masz zysków praktycznie, bo potem masz, załóżmy na to, że każdy piłkarz ma te na przykład około 5%, no to 11 musisz mieć plus do tego na ławkę, no to masz, dajmy na to 18, no to 90% płacisz komuś, nie? I zostaje ci tylko 10% zysku. No ale to jest sposób, żeby grać prawie za darmo, bo i tak trzeba kupić klub, licencję klubu najpierw, tak? Co więcej o MFL, tak jeszcze w skrócie, to jest tylko taki pierwszy filmik, żeby mniej więcej powiedzieć, co to jest. Czym się to różni od FIFA? W FIFA kupując piłkarzy, kupując te paczki, masz je tak naprawdę na jeden rok. No, cykl FIFA trwa no, rok. I co roku kupujesz nową FIFA i te karty w pewnym sensie przepadają. Tutaj jest inaczej, to jest super, bo kupujesz taką kartę Kupujesz taką kartę i ona z tobą już zostaje. I ta karta jest wyjątkowa. Jest na przykład ten gościu, jakiś Guy Delahaye, on jest jedyny w swoim rodzaju. Tylko on jest taki, tylko tak wygląda, taki wzrost, taki overall. To się może zmienić oczywiście, ale tylko on jest taki. On ma swój indywidualny kod, bo te karty są oparte na blockchain i tak naprawdę my jesteśmy właścicielem kodu. To, że my tu widzimy, jak on wygląda, to co on tam potem robi w grze, to swoją drogą, ale my jesteśmy właścicielem kodu. I to się tym właśnie różni od FIFA, bo ta karta z nami zostaje już na zawsze, chyba że zdecydujemy się ją sprzedać, co też jest dobre rozwiązanie, bo tak naprawdę my na MFL nie tracimy pieniędzy, bo w Football Managerze, załóżmy, kupujemy grę, no trzeba wydać troszkę i co? No i za rok no nikt nam nie odda za to ani grosza, no nie? A tutaj załóżmy, że spróbujemy zagrać jeden sezon, nie spodoba nam się, coś jest, no nie wiem, za drogo, uważam, że to jest pay to win, nie wiem, silnik meczowy nam nie pasuje, cokolwiek, to sprzedajemy po prostu klub, jest na marketplace, clubs i tutaj po prostu ludzie sprzedają kluby 85, 79, 98 i tak to wygląda. I możemy wtedy sprzedać też karty, więc tak naprawdę nic nie tracimy. Może, oczywiście zdarzy się, że możemy stracić, na przykład kupimy klub za 80, a potem będziemy chcieli szybko sprzedać, no to za 70, no to troszkę możemy być stratni, ale ogólnie więcej możemy zyskać, jeśli dłużej pogramy, bo dajmy na to, że awansujemy z tej Ice Division do Stone, albo nawet potem do Iron, to tak naprawdę można tylko zyskać i tak jak ludzie sprzedają tu, o tak jak tu jest za 500, no a wątpię, że aż za tyle pójdzie, ale na przykład ta za Ice, za stówkę, to myślę, że ktoś kupi, więc bardziej można tylko zyskać, no ale tak jak mówię, to jest spoko rozwiązanie, można spróbować zagrać jeden sezon, spodoba się, gramy dalej. Nie, to sprzedajemy wszystko i kończymy przygodę. I jeszcze tylko może pokażę, jak wygląda silnik graficzny na przykład. Niech będzie to ostatni mój mecz. Tu możemy dać sobie replay. I tu grają. Czasem są takie właśnie. Czasem mamy normalny 2D. Możemy przewijać sobie do bramek. Na przykład tutaj jest rzut rożny.
Mamy wszystkie statystyki, tutaj expected goals, posiadanie, liczba strzałów, no i bramkę, tutaj mi strzelili. Możemy sobie zmieniać różne tutaj więcej statystyk, możemy sobie zmieniać tutaj, tutaj są oceny piłkarzy, możemy dawać na ich zmęczenie i na ich ocenę i zmęczenie, wszystko razem. Tutaj u przeciwników też. No tak to wygląda jeszcze w skrócie tylko, bo to tak jak mówię, to jest tylko pierwszy odcinek. Tak mniej więcej co to jest, a w następnych to bardziej się skupimy, jak zacząć właśnie dobrze grę, jak można oszczędzić na początku, co kupować, jak. I zobaczymy, może pokażę, jak wygląda taktyka. Nie jest to tak rozbudowane jak w Football Managerze, ale podobno prace trwają cały czas i rzeczywiście widać to, bo nawet ten silnik graficzny teraz ma się zacząć 17 grudnia drugi sezon i już są prace już w towarzyskich meczach. Jeśli zagramy sobie towarzyskie mecze, już jest nowy silnik, jest dużo rzeczy poprawionych, więc cały czas ta gra się rozwija. I tak, tutaj mamy oczywiście formację, możemy sobie zmieniać. No jest wybór, naprawdę. Team Instructions, bo to jest ciekawe. No to mamy szerokość, jak gramy, czy gramy bardziej bezpośrednio, czy kontrolujemy, czy balans, czy preferujemy którąś ze stron, strzały z dystansu, dośrodkowania, dribbling. Potem w defensywie, czy głęboko, czy wyżej, czy jesteśmy bliżej siebie, czy dalej. Pressing, często czy nie, czy agresywnie, czy mniej agresywnie. Czy gramy od tyłu, tak jak tam gra na przykład City Arsenal, czy bardziej wybijamy, taka bardziej laga. No tak to wygląda. Na razie to, no tak jak mówię, no w porównaniu z Football Managerem to jest dość ubogo, ale rozwija się to cały czas. Myślę, że tak jeszcze kilka miesięcy i naprawdę będzie fajnie. No tu oczywiście jeszcze rzuty wolne, bezpośrednie, pośrednie, rożne i karne. Tak to wygląda. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Wrzucę w opis filmu link, z którego możecie się zarejestrować. Po wydaniu 17 dolarów minimum na paczki dostaniecie zwykłego piłkarza, bo mamy kilka poziomów, w sumie nie wspomniałem. Są zwykli, ci niezwykli, rzadcy i legendarni.
I tak, dostaniecie takiego zwykłego piłkarza, który też może być coś wart, więc to jest spoko opcja. Ja też dostanę to samo co wy, czyli jednego zwykłego piłkarza. Warto szukać teraz jakichś informacji. Ja teraz postaram się jak najczęściej nagrywać filmiki, żeby zdążyć przed startem sezonu. Tak jak mówię, 17 zaczyna się sezon, ale to jeszcze nie mecze. 17 się tak jakby otwiera okienko. Będzie można kupować piłkarzy, podpisywać, sprzedawać, wypożyczać, grać sparingi, takie rzeczy. A pierwszy mecz sezonu jest w święta 25. Także jest jeszcze no, 2 tygodnie ponad, więc na spokojnie można coś wykombinować, kupić klub jakiś, paru piłkarzy, kupić swoich, paru wypożyczyć. Też właśnie tak jak mówię, chciałbym stworzyć tą polską społeczność, żeby też można było się dogadywać sobie, wypożyczać piłkarzy jakoś taniej, dogadywać się, że po prostu wypożycz mi tego, będzie u mnie grał wszystko, to rozwinie ci się, ale za to jakbyś mi dał niższy procent. No i to tak działa. No tak właśnie, tak jak na angielskim Discordzie, to tak się dogadują, że nawet wypożyczają sobie z połowę składu, no ale trzeba nim grać, nie? I praktycznie za pół darmo, więc to jest spoko, można szybko awansować. Dobra, na dzisiaj to tyle. Dzięki bardzo za oglądnięcie. Tam proszę jakieś lajki, suby, żeby to po prostu szło, żeby przez te 2 tygodnie jak najwięcej ludzi no, miało do tego dostęp, oglądało to gdzieś, chociaż usłyszało, co to jest MFL, może gdzieś poczytało na innych stronach, albo oglądało gdzieś może na anglojęzycznym YouTubie, co to jest. No ja tak jak mówię, postaram się w tym tygodniu parę filmików dodać, bardziej już tak co kupować, jak kupować, kluczowe daty, na czym polega liga, trening, jak rozwijać piłkarzy, jak się rozwijają, no i no tak bardziej szczegółowo. Pewne wskazówki, żeby nie popełniać błędów, tak jak ja trochę popełniłem na początku, żeby Wam było łatwiej. No i to tyle. Już nie przedłużam. Dzięki bardzo. Cześć.